Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Awantur i konstatacji politycznych. Słuchajcie, dzisiaj chciałem wam podzielić się z wami takimi pewnymi moimi spostrzeżeniami, konstatacjami właśnie na temat polskiego podejścia do polityki. Jest ono dość specyficzne. Otóż, moim zdaniem, otóż na początek kilka takich podstawowych właśnie spostrzeżeń, a mianowicie to, że jest taka konstatacja z mojej strony, że gro społeczeństwa polskiego w ogóle nie interesuje się polityką ani historią, ale no, o tym jeszcze parę razy o historię zahaczę, ale głównie dzisiaj o polityce będziemy mówić. I to ten taki brak zainteresowania można by tak podzielić roboczo, ad hoc, na takie trzy umowne kategorie. Jedna kategoria z tych niezainteresowanych to jest tacy, którzy w ogóle nie mają pojęcia, o co chodzi. W ogóle ich to nie interesuje. To jest inna planeta. Oni nie wiedzą, kto jest prezydentem Polski, nie wiedzą, kto jest premierem, nie wiedzą, jakie premier ma kompetencje, jakie prezydent, kto jest, czym się różni, ja wiem, Putin od Ławrowa, czy <laughs> jeśli nasz polski ogródek wziąć pod uwagę, to czym się różni Nawrocki od Tuska. To są ludzie, dla których polityka jest zupełnie inną planetą. No ich możemy na przykład widzieć, pewnie znacie taki cykl filmików Matura to bzdura, <laughs> gdzie na przykład to jest grupa bardzo liczna przede wszystkim wśród młodych. I w tych filmikach na przykład pokazuje się młodym ludziom zdjęcie, powiedzmy, Piłsudskiego. Gość się patrzy na to, mówi, nie ma pojęcia, kto to jest, ale mówi, może Wałęsa, o. Dlatego, że no widzi wąsy, wąsy mu się jakoś tam gdzieś kojarzą z Wałęsą, ale oprócz tego nie ma bladego pojęcia. No jeśli chodzi o historię, to ja już widziałem takie wywiady, gdzie się facet pytał, po czyjej stronie walczyli Amerykanie pod Grunwaldem. No po naszej. Po czyjej stronie Amerykanie mogli pod Grunwaldem walczyć? Przecież tylko po naszej. Nie, także, ale to akurat nie jest polska specjalność, bo tego typu programy są popularne także w innych językach. No ja oglądam jeszcze po angielsku, gdzie na przykład w Stanach pytają się też młodych ludzi, czy to dobrze na przykład, że Trump zbombardował bombami atomowymi Chiny, czy najpierw trzeba było przeprowadzić, rozmawiać. No oczywiście źle, bo oczywiście, że zawsze jest najlepiej rozmawiać, brzmi odpowiedź. I tak jak mówię, to są ludzie, dla których, kurczę, to jest w ogóle ciemna magia, oni nie za bardzo wiedzą zupełnie, z czym to się je. Inna grupa W tej niezorientowanej zupełnie ludzi grupie to jest grupa z podejściem: polityka jest brudna, wszyscy politycy to kłamcy i to nie jest dla mnie, w związku z czym ja się tym nie interesuję, niech sobie to żyje własnym życiem, ja interesuję się czym innym. Miałem, pamiętam, takiego kolegę lata temu, który mi mówił, że właśnie, to było zaraz po 89 roku, że w okolicach 89 roku, że polityka nas nie dotyczy, niech tam sobie politykują w Warszawie, my tu musimy, żeby być lepiej, żeby mieć ten, musimy i tak pracować, więc co nas to obchodzi, co tam w tej Warszawie się dzieje. To jest ponad naszymi głowami i tak, my jesteśmy jakby pod wodą, a to wszystko się dzieje nad wodą, nie mamy na to żadnego wpływu, to nas nie dotyczy, my musimy pracować, zarabiać, pilnujmy, żeby zarabiać coś i tak dalej. To, że na przykład różni politycy mają różną politykę finansową, jeden nałoży od groma podatków, inny mniej podatków, albo jeden <clears throat> powiedzmy doprowadzi, że służba zdrowia będzie bardziej bliższa obywatelowi, znaczy mniej będzie pierechodów, żeby z niej skorzystać, a drugi z kolei będzie prowadził taką politykę, że do lekarza się będzie trudno dostać. To już jakby jego nie dotyczyło. To był bardzo fajny chłopak, myśmy się dość ostro kolegowali. To by było drugie takie podejście, że polityka to jest coś brudnego, ona mnie nie dotyczy, ja się polityką nie zajmuję, bo to ona jest, politycy to, przepraszam, to złodzieje. I trzecie takie podejście to jest tych, którzy ci akurat to myślą, są przekonani, że na polityce się znają. To jest grupa ludzi, która kiedyś sobie z jakichś tam tych czy innych powodów wyrobiła już swoje światopogląd i zdanie na temat polityki, trzyma się tego jak piany płotu, nie ma najmniejszego ani ochoty, ani nie ma możliwości, żeby oni zmienili zdanie, a polega to, oni nie stronią od na przykład politycznych wiadomości, ale oni je filtrują. To się mówi, że oni są w swojej bańce. Oni dopuszczają do siebie tylko te wiadomości, które są zgodne z ich światopoglądem czy poglądem na politykę, albo które, czyli te, które je potwierdzają, te poglądy, albo które jeszcze potęgują, które są z tym zgodne. Cała reszta jest odrzucana, albo ad hoc jest odrzucana jako kłamstwo, albo w ogóle się nie ogląda tych źródeł, w których mówią o polityce inaczej niż oni sobie to kiedyś tam ułożyli przez lata. To jest bardzo liczna grupa ludzi, która przeważnie jest przekonana, że wie, o co w polityce chodzi. Oni są jak najdalsi na przykład od konfrontowania różnych punktów widzenia. To nie jest zgodne, można powiedzieć, z ich modus operandi. I I ta grupa, te wszystkie trzy grupy, oczywiście ktoś tam może sobie jeszcze jakąś grupę wymyślić, albo te grupy podzielić na jakieś inne, proszę bardzo, tak jak mówię, one są tak roboczo stworzone ad hoc. I teraz i te grupy stanowią gdzieś, no nie wiem, lwią część społeczeństwa, może nawet ponad 90%. I jest grupa ludzi, która jednak polityką się interesuje. Oczywiście interesuje się na swój sposób, każdy na swój sposób, czyli <clears throat> według takiej inteligencji, jaką ma, no każdy, inaczej nie można się, każdy się czymś interesuje tym rozumem, który mu Pan Bóg dał, czy ewolucja, jak kto woli. I oczywiście przeznacza na pochłanianie tych informacji taką ilość czasu, jaką albo uważa za stosowne, albo jaką może. Także tutaj tych zainteresowanych polityką, tu są różne gradacje, ale najczęstsze podejście do polityki w tej grupie czy w tych grupach, którzy się interesują rzeczywiście polityką, to jest takie w Polsce, że oni uważają, że polityka to jest walka tych, co mają rację, tej strony, która ma rację, z tą stroną, która nie ma racji. Tych, którzy uczciwie, z tymi, którzy nieuczciwie. Walka tego, co moralne, z tym, co niemoralne. Czyli ci, którzy postępują zgodnie tam z kodeksem honorowym, albo ci, którzy postępują przeciw kodeksowi moralnemu. De facto jest tak, że ta trzecia grupa, ci ludzie najczęściej, oni się do tego nie przyznają, albo rzadko kiedy, ale to jest najczęściej sprowadza się do tego, że na każdy konflikt oni patrzą w ten sposób, że kierując się jakimiś tam kryteriami, wybierają sobie tych, których lubią i tych, których nie lubią. Nie? Każdy konflikt ma, powiedzmy, załóżmy, no nie komplikujmy sprawy, są dwie strony konfliktu. Więc oni zbierają jakieś informacje o tym konflikcie i sobie wyrabiają zdanie na samym początku z różnych, powiadam, powodów. Tych lubią, tych nie lubią. Do tych mamy sympatię, do tych nie mamy sympatii. I tych popierają politycznie, a tych nie. I to jest właśnie takie pakowanie moralności, racji do polityki jest, no jak tu powiedzieć, żeby nikogo nie obrazić. No niestety, jest bezwzględnie głupie. Bezwzględnie i bardzo, bardzo szkodliwe. Apogeum tego, czy największym symbolem właśnie tego podejścia, takiej pakowania moralności do polityki, to był nasz Józef Beck, czyli minister spraw zagranicznych z lat 30. po śmierci, znaczy pod koniec życia i po śmierci Józefa Piłsudskiego, i takim apogeum było to jego przemówienie w Sejmie 5 maja <clears throat> przepraszam, 1939 roku, kiedy Beck mówił, że każda rzecz ma na świecie swoją wymierną cenę, ale jest jedna rzecz, która jest bezcenna, nie ma tej swojej ceny i tą rzecz dla narodu i tą rzeczą jest dla narodu honor. Kwestia sporna, czy on to do końca miał na myśli, ale jeżeli miał na myśli, to był po prostu politycznym idiotą. Zresztą wiele innych rzeczy wskazywałoby, że tak właśnie było. Polacy są in gremio bardzo dumni z tego przemówienia. To jest uznawane za, <laughs> wiadomo, jak światły i pozytywny punkt w naszej historii. Bardzo często jest podkreślane, że wiele krajów, wiele głów państw zadzwoniło, czy w ogóle przekazało gratulacje Beckowi z powodu tego przemówienia. Tylko wtedy się nie dopowiada się, że pierwszymi albo jednymi z pierwszych, którzy mu <laughs> złożyli gratulacje, był Stalin z Mołotowem. Bandziory musiały się mieć niezły ubaw, jak właśnie słuchały tego, bo to było nic innego, jak wiedziały, że facet podaje Polskę, część przynajmniej tą, którą oni chcieli zakarapić Sowietom na tacę, tym bardziej, że już no tu uczeni, znaczy historycy tutaj lekko się spierają, kto wystąpił z inicjatywą wzajemnych stosunków na linii Stalin-Adolf, ale uważa się bardziej powszechny jest pogląd, że to Stalin zainicjował te stosunki z Trzecią Rzeszą po tym, jak Beck <clears throat> przyjął gwarancje brytyjskie. Także to jest też właśnie charakterystyczne podejście Polaków do polityki. To jest symbol tego. Inna taka sytuacja, która mi się zawsze wtedy przychodzi na myśl, to jest takie porównanie, jak na przykład jest stół, przy którym grają w pokera i podchodzi do tego stołu gość z workiem pieniędzy, Polska, Polak, i mówi: przepraszam, w co się gra? W pokera? Aha, czy ja mogę z państwem zagrać? No patrz, a masz pieniądze? Mam. Dobra, siadaj, gramy. Okej, no to ale wytłumaczcie mi zasady. No to mu tłumaczą, nie? Najpierw tam tą gradację, para, dwie pary, straight, trójka, full i tak dalej. No i dalej mu tłumaczą, jak jest zagrywka i tak dalej i jak ta gra jest kontynuowana nagle i on mówi: zaraz, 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 momencik, chwileczkę. To znaczy, że co, że to blefowanie to jest oszukiwanie, tak? No tak, no to przepraszam, ale to jest niemoralne, to jest niehonorowe i ja tak się zachowywał nie będę. I zaczyna grać. Bez blefowania.
Oczywiście przegrywa grę za grą. Ci inni dookoła na początku są zdziwieni, ale widzą, że mają z takim gościem do czynienia, więc w obawie, żeby nie zrezygnował, zaczynają go poklepywać po plecach i mówić, no tak, to jest właśnie trzymanie się zasad, żeby tak wszyscy się trzymali, jakby ten świat dobrze wyglądał. To godne pochwały, tak poklepują, poklepują, doją mu te pieniądze, doją, w końcu wydają go całkiem, kopa w rzyć. Spadaj facet, jak już nie ma tego. A on później chodzi dookoła spłakany i narzeka, że go oszukali i że to on odniósł moralne zwycięstwo. To mi przypomina właśnie podejście i później i całą sytuację, jak na tym Polacy wychodzą w polityce. To okazuje się właśnie, że to nie tylko dzisiaj mamy takie podejście, ale ono ma <laughs> swoje uzasadnienie historyczne, że to już wcześniej tak było, zwłaszcza po odzyskaniu niepodległości. Chociaż trzeba powiedzieć, że w tych latach 18-20 to mieliśmy szczęście, że dwóch polityków mieliśmy wiodących, którzy rozumieli, na czym polityka polega, chociaż mieli inne koncepcje państwa, bo Piłsudski to było zwierzę polityczne. On to był polityk świetny, w tym sensie, że rozumiał grę międzynarodową, był bez kompleksów zupełnie, nie miał kompleksów ani przed Zachodem, nie bał się Rosji, nie miał kompleksów przed Zachodem. I Dmowski też był tego typu politykiem, chociaż mówię, oni obydwaj mieli różne koncepcje Polski, ale jeden zmarł w 1935 roku, drugi zmarł w 1939, ale nie miał żadnego prawie wpływu na politykę, bo nie on rządził w międzywojniu. Dlatego Polską rządziło to towarzystwo, które zebrał wokół siebie Piłsudski. Niektórzy, niestety, ale dyktatorzy mają to do siebie, że się z czasem otaczają miernotami, którzy są najlepsi jedynie w tym, że potrafią w najlepszy sposób przytakiwać takim dyktatorom. I jak tych dyktatorów braknie, to najczęściej dochodzą do władzy ci, którzy są w ich pobliżu, ale to już są ludzie zupełnie innego kalibru i to się szybko okazuje właśnie w starciu międzynarodowym. U nas się to okazało błyskawicznie, znaczy 4 lata nam to zajęło, zanim żeśmy się przekonali, jak Polska jest silna. Innym takim przykładem podejścia polskiego do polityki jest, chciałbym wam podać przykład z forów historycznych. Na jednym z historycznych forów, gdzie się rozmawia i polskich, gdzie się rozmawia o polityce i o historii, otwarto dwa takie tematy. Pierwszy temat to był otwarty z okazji tego ostatniego referendum, co było w Szkocji, niepodległościowego, które w którym Szkoci malutką przewagą zadecydowali, że zostają jednak w Wielkiej Brytanii. I <clears throat> to było takie pytanie, gdzie można było się wypowiadać, czy jesteś za niepodległością Szkocji, czy nie. I słuchajcie, fora historyczne w ogóle to są platformy dla ludzi, którzy już polityką się interesują i to mocno, bo to trzeba, no trzeba coś wiedzieć, trzeba się tym interesować, trzeba poświęcić temu czas, zarówno żeby coś przeczytać, książki czy gazety, czy odpowiednie czasopisma, trzeba poświęcić czas na to czytanie innych wypowiedzi, na postowanie. Także to jest, mówimy już o grupie ludzi, to będę przypominał, którzy się historią interesują. I słuchajcie, to była tragedia. To znaczy tak, czy jesteś za niepodległością Szkocji? Dlaczego? Wszystkie odpowiedzi były w tym stylu. Jestem za niepodległością Szkocji, bo lubię Szkotów, albo jestem przeciw niepodległości, albo bo nie lubię Anglików i jestem przeciw niepodległości Szkocji, bo nie lubię Szkotów, na przykład. Nikomu, słuchajcie, nie przyszło do głowy napisać: jestem za niepodległością Szkocji, bo to się Polsce opłaca, albo jestem przeciwny niepodległości Szkocji, ponieważ Polska wyjdzie na tym lepiej, jeżeli Wielka Brytania będzie w całości. Nikomu nie przyszło na forum ludzi, którzy się już polityką interesują, polskim, żeby rozumować w ten sposób. Innym takim przykładem to jest też otwarty temat z okazji tego, wiecie, tego blamażu wycofania Amerykanów z Afganistanu, co Biden <laughs> nawywijał. I z tej okazji otwarto taki temat. Czy według Ciebie Polska powinna nawiązać stosunki dyplomatyczne z Talibanem, czy nie? No i tu też się zaczęło, słuchajcie. Nie powinna nawiązywać, ponieważ to jest reżim ludobójczy, to jest reżim, który deprze prawa człowieka, to jest przede wszystkim prawa kobiet, no wiadomo, jakie oni mają stosunek do praw kobiet, więc Polska nie powinna nawiązywać stosunków dyplomatycznych. A druga część odpowiadała, powinna nawiązywać, ponieważ już nawiązujemy stosunki polityczne z Koreą Północną, która jest dużo bardziej morderczym reżimem od talibów i gdybyśmy z tego powodu nie nawiązali stosunków dyplomatycznych z talibami, to byłaby to hipokryzja. Nikomu nie przyszło do głowy odpowiedzieć, tak, powinna nawiązać stosunki dyplomatyczne z talibami, ponieważ opłacałoby się to Polsce, albo nie powinna nawiązywać, ponieważ by się to Polsce, ponieważ nie jest w naszym interesie. Ponieważ w naszym interesie jest nie nawiązywać stosunków z talibami. Nikt nie myśli w Polsce, znaczy Na tych forach, czyli wśród ludzi, którzy się interesują polityką, nikt nie myślał tymi kategoriami. A w polityce to, czy ktoś ma rację, czy nie ma racji, to w ogóle nie ma znaczenia. Czy ktoś robi coś moralnie, czy niemoralnie, to jest też nie ma znaczenia. W polityce liczy się jedynie skuteczność. Polityka rządzi się własnymi prawami. Koniec, kropka. Innym takim przykładem właśnie idiotycznej polityki, i to już jest tragiczny przykład, ponieważ to jest przykład z życia wzięty i przykład, no co tu dużo mówić, ze sfer rządzących Polską. Okazuje się, że pod koniec czerwca tego roku, parę miesięcy temu, <clears throat> Białoruś, Łukaszenko, Białoruś wystąpiła z propozycjami do Polski otwarcia jakichś kanałów komunikacyjnych. To tam motywowała to, że czasy są bardzo niebezpieczne, że tu wojna u granic i żeby zapewnić jakimś tam, żeby zapewnić obywatelom jakieś tam przynajmniej bezpieczeństwo, to żeby otworzyć jakieś kanały dyplomatyczne, kanały informacyjne. MSZ Sikorski odpowiedział tak, że mowy nie ma, bo póki, i teraz tak, że dopóki na Białorusi, teraz wiecie, nie będą przestrzegane prawa ludzi, opozycja polityczna będzie prześladowana, dopóki nie będzie swobód politycznych, dopóki nie wypuści się z więzień, jednym słowem, dopóki Łukaszenka rządzi, to nie będzie, wykluczone jest otwarcie jakichkolwiek kanałów komunikacyjnych z państwem, z którym my graniczymy i z którego może wyjść, i to niedługo, uderzenie rosyjskie. Jest taka możliwość, jak najbardziej. Jakoś okazało się, że krótko potem Amerykanie nawiązali kanały komunikacyjne, zaczęli się komunikować z Łukaszenką. Amerykanom jakoś to nie przeszkadzało. I skończy się na tym, że z państwem, którym my graniczymy, w którym jest Polonia prześladowana, my nie będziemy mogli w ogóle na ten temat rozmawiać, bo nie ma którędy. Trzeba będzie korzystać z pośrednictwa państw trzecich, czyli najpewniej Niemców albo Amerykanów. To jest polityczna, zbrodnicza wręcz głupota. I takie kierowanie się, takie chore kierowanie się pryncypiami, bo to jest chore. Mówię, Amerykanie to jest państwo, to nie jest dyktatura, państwo demokratyczne i jakoś im to, kurczę, w demokracji nie przeszkadza, jakoś sumienie mają czyste. A my jesteśmy bardziej święci od papieża. I teraz na przykład można by używać tych kanałów dyplomatycznych, otwartych, czy jakichkolwiek, celem na przykład wydobycia ludzi z więzienia, próby przynajmniej, celem, nie wiem, polepszenia sytuacji Polaków na Białorusi. W ogóle polityka Polski wobec Białorusi po 89 roku to jest jedna wielka paranoja. Polacy się uparli, że Najważniejszą sprawą dla Polski jest to, żeby na Białorusi była demokracja. Nie to, żeby Białoruś była sprzyjającym państwem Polsce, tylko żeby tam była demokracja. Polsce powinno zależeć, żeby tam były polskie wpływy jak największe, żeby tam były filie polskich banków, żeby były kontakty dyplomatyczne, żeby tam polskie firmy dostawały kontrakty, żeby polskie firmy budowały tam drogi, żeby sytuacja Polaków była coraz, coraz lepsza, podczas gdy osiągnęliśmy dokładnie odwrotnie. Była tam Polonia, swoją polityką wobec Łukaszenki doprowadziliśmy do tego, że on rozbił to zupełnie, skasował szkoły, rozwiązał organizacje polonijne, skasował szkoły, biblioteki, głównych działaczy powsadzał do więzienia, bo myśmy się uparli, żeby z kimś, kto zdobył i utrzymał się władzę, być przeciwko niemu, bo on jest niedemokratyczny. No dobra, no to zapłaciliśmy taką cenę, że przynajmniej to taką właśnie, żeby tylko wspomnieć, że po prostu ściągnęliśmy sytuację Polonii na Białorusi zupełnie do zera. Mało tego, się okazuje, jakiś czas temu wyczytałem, że Białorusini, a to było jeszcze przed Łukaszenką, wystąpili do nas z propozycją Unii Celnej, słuchajcie, na co nie było naszej odpowiedzi, bo myśmy wtedy byli, wiecie, kierunek Unia Europejska. I jakoś się nie cytuje w tym wypadku powiedzenia, dużo w ogóle powiedzeń Piłsudskiego się cytuje przy każdej możliwej okazji, a to, że mam szczać kury, prowadzać, a to, że naród wspaniały, tylko ludzie, i bluzg tutaj leci, bo Piłsudski lubił tak ostro mówić, ale tego jednego powiedzenia Piłsudskiego jakoś ja nie słyszałem jeszcze w sferze publicznej. Ja to wyczytałem dość dawno w jakiejś monografii, ale no wielu, albo to nie jest ukrywane, ale to jest publicznie, to nie jest forsowane. A Piłsudski mawiał tak. A to jest właściwie takie powiedzenie Piłsudskiego, które nie dość, że jest trafne w 100%, to jeszcze jest aktualne dzisiaj, po 100 latach. A mianowicie brzmi to tak, że Polska jest tak uważana na Zachodzie i ceniona, jak jest silna na Wschodzie. Kropka. A jacy my jesteśmy silni na Wschodzie? No to widać na załączonym obrazku. W ogóle my lubimy tak właśnie takie bonmoty i jakoś na przykład zapominamy, że Amerykanie mają na przykład takiego bonmota, że w polityce to jest sukinsyn, ale to jest nasz sukinsyn. Amerykanom to jakoś nie przeszkadza. Korona, demokratyczna korona im z głowy nie spadnie przez to.
Jest też taki wiersz, no i piosenka do tego wiersza Jacka Kaczmarskiego pod tytułem Rejtan, czyli raport ambasadora. Tutaj, no choć to jest wiersz i piosenka napisała, bazując na tym sławnym obrazie Rejtan. Ja wam zacytuję dwie zwrotki z tego. W tym zamieszaniu spadły pisma i układy. Zdrajcy krzyczano, lecz do kogo, trudno rzec. Polityk przecież w ogóle nie zna słowa zdrada, a politycznych obyczajów trzeba strzec. Skłócony naród, król niepewny, szlachta dzika. Sympatie zmienia wraz z nastrojem raz po raz. Rozgrywka z nimi to nie żadna polityka. To wychowanie dzieci, biorąc rzecz en masse. Słuchajcie, nic się pod tym względem nie zmieniło w Polsce. Jeszcze wam przypomnę taką... Znamy wszyscy Potop, prawda? Tam występują takie dwie postacie Radziwiłłów. Janusz Radziwiłł i Bogusław Radziwiłł, czyli ci magnaci litewscy. Janusz, to w tej sławnej ekranizacji jego, Janusza grał Władysław Hańcza, a Bogusława grał Leszek Teleszyński. Bogusław to był, taka różnica między nimi była, że jeden się nosił z kontusza, z Polska, szlachecki ten miejscowy koloryt, natomiast Bogusław to był kosmopolita, pudry, peruki, no, sfrancuziały był, ale to był bardzo niebezpieczny gość, obaj byli bardzo inteligentni. Oprócz tego ten Janusz był świetnym wodzem, w polu potrafił dowodzić, natomiast Bogusław był świetnym szermierzem. Obaj byli cynikami, a Bogusław to już był cynik do kwadratu i człowiek bardzo okrutny, bardzo negatywna postać. I słuchajcie, tam jest taka scena, jak Bogusław mówi coś Januszowi, już nie pamiętam co, ale tam chodziło o coś takiego, że on nie mógł rozwiązać jakiejś sprawy. I narzucało się jedno bardzo proste rozwiązanie. Janusz mu mówi, a czemu nie zrobić tego i tego? Na co Bogusław mówi tak: nie mogę, bo dałem słowo, a słowa danego prywatnie dotrzymuję zawsze, co innego w polityce. I to jest w tej wypowiedzi jest wszystko właśnie, co, jeśli chodzi o podejście do polityki. A mianowicie, że polityka rządzi się zupełnie innymi prawami niż inne dziedziny życia. Polityk wszak nie zna słowa zdrada. Co to oznacza? Czy to oznacza, że politycy są tacy głupi, że mają takie ograniczone słownictwo, że w ogóle nie wiedzą, co to jest zdrada? Nie. To oznacza to, że zdrada w polityce oznacza zupełnie coś innego. W polityce zdrada nie ma pejoratywnego de facto znaczenia. Bo to zależy, czy się uda, czy się nie uda. Jak się nie uda, o, to jesteś zdrajca, bracie. I bardzo często taki polityk za tą zdradę właśnie kończy na szubienicy albo pod ścianą, albo w ogóle zniweczeniem w ogóle całej kariery. To w najlepszym wypadku politycznym. Ale jeżeli mu się uda, kurczę, to to jest mąż stanu. Przykładów można mnożyć Ile chcemy. Polacy jakoś nie dopuszczają tego do swojej wiadomości. Póki takie będziemy mieli podejście do polityki, a naprawdę bardzo mało wskazuje na to, albo zgoła nic, że takie coś się zmieni, póty będziemy popychadłem w świecie politycznym. I póty będą mogli głowy państw, Francuzi, kanclerz Niemiec, prezydent Francji, premier Wielkiej Brytanii wykopać naszego premiera do innego wagonu, żeby się nie pętał, jak dorośli robią politykę. Takie pakowanie moralności ma skutki. Takie pakowanie moralności do polityki ma de facto skutki. Taki kraj jest po prostu w polityce międzynarodowej pogardzany. Taka jest prawda. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tego wysłuchali, i polecam się na przyszłość. Cześć.